Witam, ja jestem Deyno tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Chciałbym dzisiaj wam pokazać, yy, co nowego pojawiło się w Minecraft jeden jeden. Yy, tutaj pojawiło się nowe okienko. Tak, i tu mamy języki. Yy, polski możemy sobie tu dać, nete, no i itd. Dobrze, polski sobie weźmiemy. Albo nie. Już dawno na tym koncie nie grałem. Znaczy, przepraszam, że się tak długo ładuje. Dobrze. To, co widzimy tutaj, to są jajka. Yy, znaczy spawny. Spawn, muchomor, szkielet, creeper, kostka mapy. Dobra, tylko wam pokażę na razie. I widzicie, mi się zespawnował. Yy, właśnie ta krowa. Z grzybami na plecach. Dobrze, yy, tu są inne jajka. Wieśniak, owca, rybik kamienny itd. Pająk jaskiniowy, no itd. Tu nam slim sobie skacze. Teraz, jeśli wam pokażę, chwila, no może być dwa. Teraz potrzebuję drabinkę. O, jest drabina. To teraz stanie na drabinie. Chwila, może jeszcze jedna, no jeszcze jedna kratka. Stanie na drabinie jest ten. Nie, nie można stać na drabinie. Jak widzicie, spada. Dobrze. Yy. To na wszystko, yy, co tyle wiem. Jeszcze będzie drugi odcinek tego. Słyszałem zombiaka i to. Dobrze. Ja się z wami żegnam. Yy, będzie jeszcze drugi odcinek, albo trzeci nawet. No to tam slimy sobie yy, w, w wiosce skaczą. Dobrze, no to żegnam się z wami i do drugiego odcinka.